Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według Świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus szedł z dwunastoma na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam liczny tłum Jego uczniów i wielkie mnóstwo ludzi z całej Judei, z Jeruzalem oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. On podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą, tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usłyszeliśmy cztery błogosławieństwa i cztery biada. Żeby dobrze zrozumieć sens tego fragmentu Ewangelii, to warto wziąć klucz do zrozumienia. Pismo Święte tłumaczy się innymi fragmentami Pisma Świętego. Zawsze patrzymy całościowo. I tym kluczem jest pierwsze czytanie z proroka Jeremiasza, który był odrzucony przez swoich rodaków, w końcu umarł śmiercią męczeńską, przepiłowany piłą. Ale on właśnie też mówi o pewnym błogosławionym mężu, ale też i o przeklętym mężu. Przeklęty mąż, który pokłada nadzieję w człowieku i który w ciele upatruje swoją siłę.
I tutaj te błogosławieństwa czy biada dotyczą tych, którzy zaczynają pokładać nadzieję, kiedy są ubodzy, głodni, czy płaczą, czy są prześladowani, nie w ludziach, nie w sobie, ale w Bogu. I to Bóg jest źródłem ich pocieszenia, błogosławieństwa, jest tym, który ich napełnia tymi brakami. Święty Augustyn powiedział, że żeby przyjąć Boże pocieszenie, przyjąć Boże dary, trzeba najpierw zrobić miejsce, jakby odrzucić to, co przeszkadza. I tym, co najbardziej przeszkadza, to nasza pycha, samowystarczalność, pokładanie nadziei w drugim człowieku, w sobie, w swoich wysiłkach, w swoich siłach. Natomiast postawa dziecka to jest postawa polegania na Bogu. Oddać życie swoje w ręce Boga. Tak jak Pan Jezus na krzyżu powiedział, cytując Psalm trzydziesty pierwszy, Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Ten pierwszy psalm, który śpiewaliśmy, też mówi o szczęściu, że szczęśliwy człowiek, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników, nie zasiada w gronie szyderców, lecz w prawie upodobał sobie i rozmyśla nad nim dniem i nocą. Jest podobny do drzewa zasadzonego nad płynącą wodą, tak jak i Jeremiasz mówił o tym suchym drzewie i o tym zasadzonym nad płynącą wodą. To zakorzenienie się nad tą płynącą wodą to jest zakorzenienie się w Chrystusie. Na Nim oparcie swojego życia. Pan Jezus powiedział, beze mnie nic nie możecie uczynić. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Co to znaczy zakorzenić się w Chrystusa? W drugim czytaniu słyszymy, że gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, daremna byłaby nasza wiara. Bylibyśmy godni bardziej pożałowania niż inni ludzie, którzy są niewierzący. Jeżeli byśmy traktowali wiarę, naszą religię katolicką, jako tylko i wyłącznie coś, co by pomagało w zaspokojeniu dóbr doczesnych, w zaspokojeniu naszego głodu, czy żeby nas trochę pocieszyć, rozweselić, żeby nas ludzie podziwiali, żeby nie było żadnych problemów. Wtedy byłaby to tak zwana religia oszukańcza. Nawet katechizm Kościoła katolickiego w punkcie sześćset siedemdziesiątym piątym przypomina, że pod koniec czasów, kiedy zbli-, przyjdzie Antychryst, będzie tworzył taką religię oszukańczą, dając ludziom pozorne rozwiązania za cenę odejścia od prawdy.
Budujemy całą naszą religijność nie na uczuciu, nie na jakichś pozornych rozwiązaniach, ale na prawdzie. I to tej prawdzie, którą jest Jezus Chrystus, który zmartwychwstał, który żyje, który ma moc i rzeczywiście chce przeprowadzić nas przez próby wiary. Chce nam pokazać, że nigdy nas nie opuści, tylko musimy z naszej strony zrobić taki akt zawierzenia. Uwierzyć w to, że to nie przez nasze wysiłki, nie nasze starania, ale przez to, że oddajemy Mu życie w Jego ręce i wtedy zaczynamy współpracować z Jego łaską. Jest taka szczególna synergia. To nie jest suma naszych wysiłków i mocy Boga, ale to jest jakby nowa jakość. Bóg przez nas zaczyna działać. Bo jeżeli będzie tak, że my będziemy chcieli wykorzystać Boga do naszych celów za pomocą mnóstwa modlitw, mnóstwa różnych starań, ale to będzie przymuszanie. To nie będzie zapraszanie Boga i oddawanie życia w Jego ręce, żeby On nas prowadził, to my będziemy chcieli ciągle Bogiem kierować. To my będziemy tymi kierowcami w tym naszym samochodzie życia. A potrzeba oddać kierownicę naszego życia samemu Chrystusowi, żeby to On nas prowadził, prze, przeprowadził przez te życie. Człowiek, który ufa sobie, to jest taki człowiek, który jeszcze jest pyszny. Jeszcze nie potrafi w pokorze uznać, że potrzebuje tak naprawdę planu Boga, a nie swojego planu. Łatwiej jest, może nie tyle łatwiej w wykonaniu, ale w takim nastawieniu, przedstawić Panu Bogu nasze plany i na przykład napisać Panu Bogu, co ma zrobić w naszym życiu, całą listę różnych naszych oczekiwań, żebyśmy byli błogosławieni i prosić: Panie Boże, podpisz się pod tą całą listą, żeby to była Twoja wola, ale przecież to nie będzie wola Boga. To będzie dzieło, które Pan Bóg wypełni w naszym życiu, bo czasem Pan Bóg wysłuchuje naszych modlitw, ale jeszcze to nie będzie Jego wola. Prawdziwie wolą Boga jest taka sytuacja, bardzo dla nas niekomfortowa, kiedy to my na czystej kartce in blanco mamy się podpisać i powiedzieć, że pomimo tego, że może przyjdą trudności, pokrzyżowane plany, że może będę odczuwał głód, że ludzie może mnie odrzucą, będę prześladowany tak samo jak Ty, Panie, ale chcę, żeby się wypełniła Twoja wola w moim życiu. I podpisuję się pod tym. Nie wiem, co mnie czeka, Maryja w Nazarecie też nie wiedziała, co ją czeka, ale powiedziała: niech mi się stanie według słowa Twego. Tu słowa Twoje potem niech są wypełnieniem mojego życia. Co to znaczy błogosławiony mąż, który dniem i nocą rozmyśla nad prawem Bożym, nad Słowem Bożym? To taki człowiek, który zastanawia się, czego Bóg ode mnie chce, czego pragnie, jaka jest Jego wola, jakie są Jego przykazania, jakie prawa. Kryzys Kościoła, który dotyka w współczesnym świecie Kościół, szczególnie na Zachodzie, to jest kryzys związany z tym, że nie pokutujemy, nie pościmy, nie nawracamy się, nie żałujemy za swoje grzechy, nie słuchamy Boga, tylko chcemy wymyślać kolejny program, kolejne jakieś konferencje, jakieś teksty, które mają coś zmieniać, reformować, a tak naprawdę potrzeba, żeby to Bóg to wszystko poukładał tak, jak tego zapragnął od samego początku, od początku świata. Zanim stworzył świat, już miał plan dla każdego z nas i zapragnął też Kościół, żeby istniał, w jego sercu już istniał. I kiedy Kościół jest wierny Chrystusowi, to otrzymuje Jego moc. Kiedy traci moc? Wtedy, kiedy przestaje być wierny. Wtedy traci, ponieważ jakby się nie zakorzenia w tym, co jest życiodajne, w Duchu Świętym, ale na przykład zakorzenia się na jakichś miejscach słonych, nie dających życia i, można by powiedzieć, związanych z duchem tego czasu, z oczekiwaniami ludzkimi i wtedy jest takim suchym drzewem, który nie dostrzega przechodzącego szczęścia. Tym szczęściem jest przechodzący Chrystus między nami. Prośmy dzisiaj w tej mszy świętej, w której Pan Jezus przyjdzie i będzie przechodził i będzie chciał wejść do naszego serca, naszego życia, abyśmy Mu zawierzyli, zobaczyli tę ukrytą moc, moc Ducha Świętego, tę wodę, w której możemy być zakorzenieni, że to błogosławieństwo jest szczególnie dla nas przygotowane. Też pomyślmy, w jakich sytuacjach sobie nie radzimy, jakie sytuacje powodują, że stajemy się ubodzy, spragnieni, głodni, kiedy też płaczemy nad swoimi grzechami, kiedy też jesteśmy niezrozumiani przez ludzi tego świata, żeby zobaczyć w tym wszystkim, że Chrystus zmartwychwstał, żyje i współuczestniczy w tym naszym doświadczeniu i też przekazuje nam swojego ducha, aby nas czynić szczęśliwymi, błogosławionymi. Amen.